No ale tempus fugit, czas płynie, surfuje, leci właściwie, a dzisiejszy przelot jest pełen międzylądowań.
No i powiedz mi, jak tam twoja para, jak się czujesz w ogóle tutaj w...
Dopiero jesteśmy w parze od niedawna, ale ogólnie ja się z Pawłem lubię, jest okej.
Okej. Czujesz jakiś tam po prostu vibe, czy lubisz się na zasadzie fajnie, że...
Tak, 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 tak. Nie, mamy, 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 no.
Super.
Jak ci się podobało nasze, nasz początek dnia, no?
Budzik? No, zaskoczyło mnie, no. Ale już nie mogłem spać chyba do ósmej. Ja jestem ranny ptaszek.
Tak.
A ty nie, widać. Spokojnie, ale wtedy widzisz, ja mogę sobie wstać, zrobić śniadanko, kawkę, a ty wstaniesz na gotowe.
Zrobić śniadanko. Mm. No.
I śniadania nie dostałaś od swojego, nie? Może to zmienimy.
Tak?
No.
Myślę, że tak, no, że można byłoby go schrupać ewentualnie kiedyś. <laughs>
A jakie są dla ciebie trzy takie najważniejsze cechy, które cenisz u człowieka, u mężczyzny?
Że jest wierny i oddany, na pewno opiekuńczy.
Wiesz, tak to tak naprawdę powinno wyglądać właśnie, nie?
No tak, ale wiesz, wiesz jak jest.
Wybaczyłabyś kiedyś zdradę?
Słucham?
Wybaczyłabyś kiedyś zdradę?
Hmm. Wiesz co, może i bym wybaczyła, ale nie wiem, czy bym przełknęła. W sensie chyba nie jestem na tyle, nie wiem. <laughs> Nie.
Nowoczesna. <laughs> No ja chyba też nie.
A jaka dziewczyna ci się tutaj najbardziej podoba?
A nie mogę zdradzić jeszcze. Jeszcze nie mogę.
No ale jaki jest twój typ?
A o urodę chodzi?
No.
No dobra. Zawsze e, uwielbiałem, e, wiesz, z ładnym, zadbanym ciałem. Wąska talia, wiesz, e, ładne, zgrabne nogi, pośladki. Um, ale jak pierwsza jest twarz zawsze. E, więc e, oczy i uśmiech przede wszystkim. A twój?
No właśnie mi jest mega ciężko to jakby ja tutaj wchodziłam i cały czas mówiłam, nie mam typu, nie mam typu, nie mam typu, no i wszyscy chłopcy niebieskie oczy i ja mówię, Jezus Maria.
Hmm.
I stwierdziłam, że jednak lubię ciemne oczy.
I przyszedł ciemnooki e, Apollo.
Eee. Apollo.
<laughs> Apollo. Grecki bóg. Rzekłbym Dionizos. Czy Dionizos... O nie, nie, Dionizos był brzydki, ale... Z...
Od czego on był?
Chcesz wiedzieć?
Mhm.
On był brzydkim bogiem, ale miał duże przyrodzenie.
Ale co to taki mit jest?
Bogiem seksu.
Przepraszam. <laughs> Na pewno ja mu daję energię, on mi oddaje tą samą energię, więc to jest spoko. Eee, no, myślę, że trochę tam sobie bajeruje, no.
Jakbyś mnie oceniła mm, jako gościa, który lubi się bawić, czy bardziej...
Lubi się bawić.
Tak?
<laughs> No.
Cię zaskoczę, bo wiesz co, byłem w dwóch długich związkach Raz pięcioletnim, teraz czteroletnim.
A, no to długie, sporo, no.
No, także to był związek, w którym też, wiesz, było dziecko, które też, wiesz, bardzo pokochałem i w sumie kocham dalej.
Czyli masz dziecko?
Nie, to był synek kobie...
A, okej, jej. Mm.
tak, osoby, z którą byłem, nie?
A, okej, okej.
To taka jedna z lepszych rzeczy, która mi się w życiu przytrafiła.
O, słodko.
No, także, także tutaj.
Powiedział mi o tym dziecku, widziałam, że się wzruszył, to było takie kochane. Też mam córeczkę, jak już mówimy o dzieciach.
O, proszę.
No i to jest taka moja właśnie <laughs> bratnia dusza też. Wiesz, wszystko robimy razem, jakieś tam kłady, konie, wiesz, łyżwy, rolki, wiesz, wszystko robimy razem.
Super, właśnie tak powinno wyglądać moim zdaniem relacja, wiesz. Super, super. W ogóle dzieci są super.
No, ja też kocham dzieci, więc
A chciałaś córeczkę czy synka?
zawsze myślałam, że będę mieć synka, no i wyszła córeczka.
Wszystko jeszcze przed tobą. <laughs>
No, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy.
No.
Im więcej z nim rozmawiam, to tym bardziej się do niego przekonuję.
Czekaj, czekaj, co tam plusnęło? Wróć to! O, delfinek! No, panowie, czas ucieka. Do decyzji coraz bliżej.